Chyba wszyscy znacie apkę Robot trzydzieści sześć, służy ona do dekodowania na smartfonie z Androidem obrazów S S T V. Nie potrzebujemy tutaj żadnych kabelków, wystarczy przystawić mikrofon telefonu do radia i ten obraz nam się zdekoduje. Ale nie wiem, czy wiecie, jest też druga apka, która służy do kodowania obrazów S S T V, czyli po prostu robimy na przykład zdjęcie i ta aplikacja po zrobieniu zdjęcia lub jakiegokolwiek innego obrazu, który mamy w telefonie, wysyła go w postaci S S T V do głośnika telefonu i przykładając ten głośnik telefonu do mikrofonu radiotelefonu, możemy ten, e, tą emisję S S T V nadać przez radio. Ja spróbuję dzisiaj, jak to działa na P M R C. Czy da się p-, dwiema P M R-kami wysłać i odebrać S-, obraz S S T V? No to teraz sprawdzę, jak to działa. Włączam encoder. Zrobię zdjęcie jednego z tych pięknych kwiatów i spróbuję je wysłać przez S S T V. No mamy zdjęcie, można je tutaj, można to zdjęcie troszkę skadrować. No i próbujemy. Uwaga, nośna, przykładam, e, przykładam mikrofon P M R-ki do głośniczka telefonu, włączam nośną. No i pełen sukces, jak widzieliście, udało się na tym telefonie, odebrałem obraz z odległości około stu metrów. Jedna P M R-ka była w domu, z drugą byłem na zewnątrz w ogrodzie. Jakie zastosowanie praktyczne można by dla tego znaleźć? Myślę, że jest takie zastosowanie.
Na P M R odbywają się testy łączności kryzysowej i, no, P M R-ka może być wykorzystywana w takiej łączności kryzysowej i myślę, że taka apka, do której nie potrzeba internetu, wystarczy telefon, apka jest offline. Taką apką możemy na przykład podczas takich testów wysłać mapkę narysowaną na papierze, mapkę z naszym położeniem lub jakiekolwiek inne informacje, których nie da się podać głosowo, jakiś rysunek na przykład, i można go przesłać do kogoś poprzez P M R. Myślę, że zastosowań tego jest więcej. Tymczasem dzięki za oglądanie. Piszcie, co o tym myślicie. Cześć.